Chcesz kupić piękne coupe, ale nie możesz się zdecydować. Nie masz też zbyt szerokiego wyboru. Cóż, na placu boju zostają z marek luksusowych zaledwie Audi A5 Coupe, BMW 4, Mercedes C Coupe, Lexus RC oraz Infiniti Q60. Wszystkie z nich to w zasadzie nic więcej niż ładniej wyrzeźbiony i pozbawiony jednej pary drzwi odpowiedniki w gamie modelowej. Infiniti Q60 jest dla równie pięknego Q50 tym samym co Audi A5 dla Audi A4, BMW 4 dla BMW 3 oraz Mercedes C Coupe dla C-klasy. Płacisz więcej za mniej praktyczny samochód i cieszysz się tym jak dziecko, bo od dnia odebrania auta przyjdzie Ci się przyzwyczaić do zazdrosnych spojrzeń innych kierowców dróg. Nowe Infiniti Q60 reprezentuje ten sam język stylistyczny, który odnaleźć możemy w modelach takich jak Q50, Q30 czy podwyższone QX30. Muskularne linie, proporcje, gra świateł i klasyczna sylwetka. Model ten zadebiutował na targach w Detroit w 2016 roku i od samego początku urzekł. Koncepcyjne Q60 pokazano natomiast rok wcześniej w USA. Koncepcyjne Q60 pokazano natomiast rok wcześniej w USA. Od razu widać, jakie elementy zaadoptowano z prototypu. Kształty i ostre krawędzie, duży grill oraz przetłoczenia na masce. Wnętrze to to samo, co znaleźć możemy w sedanie Q50. Deska rozdzielcza, na której ulokowano dwa dotykowe ekrany, elementy z błyszczącego czarnego plastiku, połacie skóry oraz wstawki z aluminium. Od razu zwraca uwagę dbałość o detale i gra faktur, którą japoński producent urządza niemalże tak często jak Lexus. W polskiej ofercie w gamie silnikowej są dwie jednostki. Słabsza, dostępna w tym egzemplarzu, dwulitrowa benzyna o mocy 211 koni mechanicznych, to turbodoładowana czterocylindrowa jednostka z maksymalnym momentem obrotowym na poziomie 350 Nm. Jest również mocniejszy silnik dostępny w Infiniti Q60S, a mianowicie 3-litrowa jednostka V6 Twin Turbo o mocy 405 koni mechanicznych. Akurat w tym momencie przemieszczam się dwulitrową benzyną, moc 211 koni mechanicznych powinna spokojnie wystarczać. A czy tak jest? Cóż, auto ma przyspieszenie, ale nie jest ono aż tak mocno wyczuwalne. Nie należy oczywiście mówić, że jest to powolny samochód.
Ale fotel wgniata bardzo delikatnie, można by rzec wręcz, że tego nie robi. Patrząc na Infiniti Q60 od razu można stwierdzić, że projektował je ktoś z takim wyczuciem smaku, wyczuciem stylu, wyczuciem piękna. Nie znajdziemy tutaj tych wszystkich linii charakterystycznych dla obecnych konstrukcji niemieckich, bo zdecydowanym konkurentem Infiniti Q60 jest na przykład Audi A5 Coupe, które jest już takim autem ociosanym jakby za pomocą siekiery podczas projektowania nadwozia. Oczywiście za projekt Audi A5 Coupe odpowiada Walter de Silva, który jest wielkim projektantem i tego nie należy mu, nie można mu zarzucić. Sam projekt Audi A5 Coupe jest naprawdę dobry, ale tak samo jest moim zdaniem z Infiniti Q60. Delikatne linie zbliżające się do tylnej lotki, to ciekawie, kusząco zakończony tył, zakończony zadek. Infiniti Q60 reprezentuje taki klasyczny styl w designie, klasyczną filozofię designu. Wszystko musi być po prostu piękne, a w nocy auto naprawdę musi bawić się cieniami, musi być ta gra światła. I zdecydowanie da się zauważyć wszystkie te cechy na karoserii Infiniti Q60. Ten samochód zwraca niebywale uwagę i to się ceni, bo przemieszczanie się czymś tak cudownym to coś naprawdę fajnego. Infiniti Q60 z dwulitrową słabszą jednostką napędową chętnie przyspiesza, jednak nie robi tego w szokujący sposób. W każdym razie bez obaw. Samochód pozwala na szybkie wyprzedzanie, a pod pedałem gazu pozostaje w większości przypadków jeszcze trochę mocy. W przenoszeniu jej na asfalt pomaga jeszcze 7-stopniowa skrzynia automatyczna, która w szczególności w trybie sport sprawia, że auto wydaje się żwawsze. Są pewne wady, o ile nie zaliczyłbym do nich identycznego jak w większym sedanie projektu deski rozdzielczej z dwoma wyświetlaczami, które choć nie należą do moich ulubionych, to mówiłem już o tym nieraz i nie będę wspominał również tym razem. Wnętrze zostało świetnie wykonane, a odbywając jazdę próbną tym modelem, z pewnością zwrócicie od razu uwagę na przednie fotele. Są obszyte skórą i posiadają trzymanie boczne, które sprawia, że nasze ciało czuje się tu jak w domu. Jednakowoż tylne fotele nie służą chyba do przewożenia dorosłych pasażerów, gdyż ci dotykają głowami tylnej szyby, zamiast opierać ją już w ostateczności na podsufitce. Kłania się również brak regulacji zagłówków tylnych foteli, które de facto są nieruchomą częścią tylnej kanapy. Należy pamiętać wobec tego, że Q60 to samochód przeznaczony dla dwóch pasażerów, dla bezpieczeństwa.
Ale jakby wracając do Q60 i do tego, jak się prowadzi. Cóż, prowadzenie Infiniti jest moim zdaniem bardzo syntetyczne i takie sztuczne. Gdzieś tutaj zatopiono bardzo dużo elektroniki i w sumie niewiele się mylimy, ponieważ Infiniti stosuje taki system drive-by-wire, który oznacza tylko tyle, że pomiędzy jakby kierownicą a kołami nie ma fizycznego połączenia, a wszelkie nasze ruchy są przekazywane na koła za pomocą właśnie elektroniki. Jest to nieco przerażające, szczególnie dla pasażerów, którzy ze mną podróżują i ich informuję o czymś takim, ponieważ co będzie, jeżeli coś się na przykład zepsuje? No cóż, na to pytanie nie jestem w stanie niestety odpowiedzieć, być może dowiemy się za parę lat. Jest taki szczegół, który sprawia, że Infiniti Q60 z dwulitrowym silnikiem turbodoładowanym może stać się bardziej kusząca dla potencjalnego kupca od tej mocniejszej 405-konnej wersji. Mianowicie chodzi tutaj o napęd. W 405-konnej wersji, jak powiedziałem, jest napęd na 4 koła, ten inteligentny, a w tej dwulitrowej 211-konnej napęd na tylne koła, czyli pozwala on na jakąś tam umiarkowaną radość z jazdy. No jest to dobra informacja. Ceny Infiniti Q60 startują z podobnego pułapu jak Audi A5 Coupe, to jednak Q60 dostajecie już w standardzie z bardzo dobrym wyposażeniem. Ten samochód jest o wiele tańszy od wspomnianego Lexusa RC200T, czyli też z turbodoładowaną dwulitrową jednostką benzynową. Tamten startuje już od kwoty 200 tysięcy złotych.
She got a face on her like Lisa Ray. Hit a Benz club with a Frito Lay. Nigga try me wrong, it's gonna be your day. Valet bar, should've seen that face. Did one for Magic City. Them hoes shaking ass and titties. Cough syrup in my cup, it's sticky.
Choć Infiniti zdaje się jakby delikatnie wskazywało na wybór bardziej sportowej wersji swojego coupe, oferując nieco lepszy wygląd wyznaczany np. przez trójwymiarowe logo na atrapie chłodnicy, które pojawia się dopiero w wersji S w nazwie, kiedy w 211-konnej odmianie mamy dość brzydki znaczek wydrukowany na plastikowym płaskim elemencie. To wiem, że dla wielu purystów i wielbicieli doznań jednak napęd na tył zlokalizowany w słabszej wersji Q60 będzie ciekawszy. 405 koni mechanicznych to spora moc, jednakowoż auto napędzane takim silnikiem w połączeniu z napędem na 4 koła sprawia wrażenie kastrata. Może moje zdanie jeszcze się zmieni. Zobaczymy w przyszłości.
She got a face on her like Lisa Ray.
Jeżeli macie jakiś swój pomysł na to, jakie mogłyby się odcinki pojawiać specjalne, Możecie wpadać na takie pomysły oczywiście. Jeżeli wpadacie na takie pomysły na temat tego, jakie materiały powinny pojawiać się teraz na kanale, czego brakuje, czego Wam brakuje, co byście chcieli, o czym powinienem poopowiadać, to dajcie znać.